Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem. Dziś zapraszam Was na zakupy, ale zakupy ubraniowe. Udało mi się kilka rzeczy w fajnych promocjach na tych właśnie czarno-piątkowych wyprzedażach złapać. No i pokażę Wam to, co kupiłam, ale zacznijmy od piżamki. Piżamkę kupiłam sobie trochę wcześniej i tak się prezentuje. Jest przepiękna, to jest wiskoza i jest oczywiście troszeczkę elastanu dodana, żeby ta wiskoza troszeczkę bardziej się poddawała. No bo wiecie, 100% wiskoza jest sztywna i potrafi się też zbiegnąć w praniu. Bluzeczka tak wygląda, ma taki delikatny dekolt w serek, ale nie jest za duży ten dekolt. Długi, normalny rękaw, bluzka mi sięga do połowy bioder, więc fajnie. Bardzo przyjemny materiał, bardzo taki lejący, natomiast oczywiście dla mnie to będzie piżama na wiosnę i na lato, bo ja na zimę jednak wolę, wiecie, polerowe. Ja jestem zmarzluch, ja lubię ciepłe rzeczy. I do tej bluzki są właśnie spodnie, spodnie są długie, tu jest normalna gumeczka w pasie, są też dwie kieszonki i spodnie zakończone są ściągaczem na dole, także fajne są też spodnie, mega lejący, mega przyjemny materiał. No i piżamka mnie kosztowała 179 zł, także no całkiem sporo, ale powiem Wam, że mnóstwo rzeczy poszło do góry. Wiecie, sama pracuję w handlu, więc widzę tą różnicę i nie tylko na spożywce, ale również przemysłówka też bardzo mocno po prostu cenowo poszła do góry. I druga rzecz, którą kupiłam sobie też wcześniej, to jest szlafroczek. Wy go tu widzicie w kamerze, jak taki bardziej czerwony, a on jest taki bardziej karminowy. To jest również wiskoza, jest bardzo przyjemna dzianina. Szlafrok mi sięga tak za kolanka, jest normalnie wiązany tutaj w pasie. Rękaw jest 3/4, tak zwany nietoperz i to jest też bardzo przyjemny materiał. Również mam w rozmiarze M ten szlafrok i kosztował mnie 89,95. I generalnie ja taki szlafroczek potrzebuję na wyjazd, na letni urlop, bo ja na przykład po kąpieli wtedy nie zakładam piżamki, tylko nakładam sobie szlafrok. No i wiecie, jakaś jeszcze kolacja czy posiedzenie na tarasie i wtedy dopiero do spania przebieram się w piżamkę. Ale powiem Wam, że takie szlafroki satynowe czy wiskozowe, one są chłodzące, więc idealnie się sprawdzają w lecie, jak macie troszeczkę muśnięte słońcem ciało, także to jest wtedy rewelacja. No i przechodzimy już do cieplejszych rzeczy. Pierwsza rzecz to jest sweterek. Sweterek, który kupiłam sobie na stronie Modna Kiecka. Jak wiecie, ja tam od czasu do czasu lubię sobie coś popatrzeć, co mają. Natomiast wielkiego wyboru nie było, jeśli chodzi o odzież taką zimową. Były te sweterki takie typowo świąteczne.
W szarości, w czerwieni, natomiast ja wybrałam sobie w czerni. Swetr jest bardzo, bardzo długi, więc myślę, że normalnie do grubych rajstop i do kozaków to sobie go spokojnie będę mogła założyć. Normalny, klasyczny rękaw jest ze ściągaczem. Tu pod szyjką jest bardzo fajny dekolt i jak widzicie, są tu jelonki. Nie jelonki, powinny to być łosie czy renifery, reniferki. W każdym razie zwierzęta z rogami, choineczki, jakieś gwiazdeczki, no i myślę, że się fajnie sprawdzi. A teraz właśnie na zimę. I to był stuprocentowy niestety akryl, chociaż ja w takich swetrach spokojnie mogę chodzić. Ceny, kochani, nie pamiętam, chyba 89,95, ale nie jestem pewna. Nie wiem, czy jeszcze na stronie internetowej znajdę te sweterki, bo one się bardzo szybko powyprzedawały. Tam widziałam, że rozmiarówka się już przebrała, bo jeszcze patrzyłam za czerwonym, ale stwierdziłam, nie dajmy się zwariować. Jeden świąteczny swetr mi wystarczy. No i następny swetr, jak widzicie, to jest istne szaleństwo i to już jest swetr, który zamówiłam sobie w e-boutique. Kiedyś u mnie e-boutique, w ogóle ten sklep był dostępny normalnie w mieście, niestety to się wszystko pozamykało, większość przeniosła się do internetu. No i mam taki swetr żarówiasty, to jest po prostu żarówa, żarówa. To też mi się udało na jakiejś fajnej promocji kupić, nie wiem, 59 zł chyba kosztował. Sweterek jest piękny, ażurkowy, z normalnym długim rękawem, długość jest sięgająca za biodra, jest rozpinany. Z tyłu ma też po całości właśnie ten wzorek taki ażurkowy. I powiem Wam, że ja go kupiłam z myślą o noszeniu go właśnie na wiosnę, bo ma przyjść z jednej marki biustonosz właśnie w takim kolorze z paseczkami, więc się śmieję, że kupiłam sobie już swetr pod biustonosz, bo biustonosz już mi się bardzo podobał, bo już go widziałam. W każdym razie to jest akryl z dodatkiem wełny, ale materiał jest bardzo przyjemny, nie gryzie, bo ja niestety wełnianych rzeczy nosić nie mogę, bo mnie strasznie gryzą, natomiast bardzo przyjemnie wygląda i to był rozmiar one size chyba, z tego co dobrze pamiętam, także bardzo przyjemny, bardzo mięciutki, no i mega mi się podoba. No i drugi swetr, który kupiłam sobie w butiku, to już jest taki, wiecie, cieplutki, cieplutki sweterek. Teraz właśnie na zimę, kiedy przyjdą te takie chłodniejsze dni, jest w sumie biało-śmietankowy, bym powiedziała, nie bardziej biało, tylko śmietankowy kolor. Fajny, taki gruby, mięsisty wzór z warkoczem tutaj po całości. Z tyłu jest fajny ścieg, taki prosty, gruby, z długim, fajnym rękawem, ze ściągaczem na dole. To jest też mieszanka akrylu z wełną i on też miał jakąś fajną cenę, nie pamiętam, 56 zł na promocji i rozmiaru oczywiście tutaj nie mam nic, ale wydaje mi się, że SKMK, tak sobie chyba rozmiarówkę wybierałam. Tam też fajnie, bo na stronie były wszelkie podane opisy danych rzeczy, że można było sobie w centymetrach zobaczyć, co ile ma, bo niektóre niestety strony posiłkują się tylko rozmiarem SML, a wiecie, że materiały są też różne i uciągliwość materiałów jest różna, więc ja zawsze patrzę, jak jest fajnie, żeby była rozmiarówka podana w centymetrach. Wtedy mogę sobie określić MK, LK, może XLK, No i też patrzę wtedy na skład materiału, czy jest jakiś elastan, czy nie ma nic, czy się podda materiał, czy niekoniecznie. No i mam jeszcze jedno zamówienie internetowe już z Allegro, natomiast to był jakiś sklepik z tego co pamiętam. Chyba Jups, tak mi się wydaje, tam mają swoją stronkę. I mam taką fantastyczną kamizelkę szarą, misiową, a kamizelkę kupiłam sobie z myślą właśnie o zabraniu jej do pracy. Kamizelka jest idealna. Długość jest taka sięgająca mi za bioderka. Bardzo ładnie w ogóle jest odszyta, ma podszeweczkę szarą taką pod spodem. Trzy hafteczki do zapięcia, fajny tutaj jest dekolt, się układa. Oczywiście przymierzałam, wszystko idealnie, w biuście się dopinam i w bioderkach również, bo zastanawiałam się, czy się po prostu dopnę, bo tu właśnie nie było podanych żadnych wymiarów, tu była rozmiarówka właśnie SML. No i wzięłam sobie L-kę, mówię, najwyżej będę odsyłać, ale jest idealnie. Tym bardziej, że to wiecie, to jest futerko, to się nic nie uciąga, a chciałam też taką kamizelkę, żebym mogła ją ewentualnie na taką bluzkę, jak mam dzisiaj, czy sweterek grubszy nałożyć w pracy. No i kamizelka kosztowała mnie 89 zł, także powiem Wam, że całkiem sporo, ale jest taki, wiecie, kizi-mizi, jest bardzo przyjemna. Także zabieram już sobie ją do pracy, jak najbardziej mi się tam w tej chwili sprawdzi. No i przy okazji jeszcze, wiecie, jak już byłam u tego sprzedawcy, to sobie popatrzyłam, co jeszcze ciekawego ma w swojej ofercie. No i kupiłam sobie taki biały sweterek z cekinami, taki, wiecie, futrzak. Mam nadzieję, że nie będzie gryzł, bo kiedyś miałam jakiś sweter z cekinami i strasznie żarł mnie, nie mogłam go po prostu nosić. Natomiast ten mi się tak bardzo podobał. No i wiecie, cena była tylko 20 zł. Tam były też różne kolorki takie pastelowe. Natomiast no ja niekoniecznie w pastelach, jak już, no to raczej biały kolor wybieram, ewentualnie jakieś szarości, czernie, czerwienie. Chociaż czerwony sweter bym sobie kupiła, ale nie pomyślałam. W każdym razie długi, normalny rękaw, to jest też sweterek taki, wiecie, długi do bioderka, fajny dekolt. No i tak jak wspomniałam, 20 zł i tu była rozmiarówka mniejsza, większa, natomiast ja wybrałam sobie eleczkę, a on się też tak fajnie uciąga. No i wiadomo, że to jest 100% akryl. Zobaczymy, jak się sprawdzi, czy nie będzie mnie gryzł, bo to mnie najbardziej interesuje. No i został mi jeszcze cieplusieńki szlafroczek, który kupiłam sobie w Pepco. Wczoraj byłam właśnie na zakupach, szukałam jakichś prezentów dla moich najbliższych. No i przy okazji sobie chwyciłam szlafrok. Powiem Wam, że ja już mam jeden szlafrok z Pepco i znakomicie mi się sprawdza. No jak widzicie, to jest futrzasty, cieplutki, polarowy, w pięknym kolorze różowym. Ja sobie wzięłam rozmiar LXL, bo ja lubię, wiecie, szlafroki takie większe, żebym się mogła otulić. Jest taki, wiecie co, do połowy łydki u mnie długość. Właśnie wzięłam sobie dłuższy, wiązany na paseczek.
Tu ma dwie normalne kieszonki, fajny długi rękaw z kołnierzem takim szalowym, bez żadnych kapturków, bardzo przyjemny szlafroczek, bardzo mięciutki, leciutki, ciepły i kosztował mnie 50 zł, także myślę, że cena całkiem ok. Także idzie do prania i zabieram go już do noszenia, bo wiecie, teraz jak najbardziej jesienią, zimą przydają się takie cieplutkie rzeczy po kąpieli. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o zakupy ubraniowe. Mam wrażenie, że co chwilę gdzieś tam w podgląd spoglądałam i patrzyłam, czy dobrze się to nagrywa, ale przy edycji filmu oczywiście będę widziała, ile razy tam spojrzałam w ten podgląd. Powinnam go chyba sobie obrócić w drugą stronę, żeby nie zaglądać na niego. Dzisiaj Wam, kochani, dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!